Dzisiaj jestem u gołębi. Puszczam się gołąbki, bo jest pięk, piękna pogoda, jak puszczanie gołąbków. Dzisiaj jest świetna pogoda. I zaraz jeszcze troszeczkę podgonimy, niech sobie wylecę na dwór. Poszły na dwór, poszli konie w betonie, jak to się mówi, nie? Poszli. I teraz cóż jest. Zobaczcie na to. Proszę bardzo. Dzisiaj taki krótki filmik będzie, długiego nie będę nagrywał, bo krótko jestem u gołębi dzisiaj. Dopiero o tej porze puszczam ptaki, ale w szkole byłem. I tak. Widzę, że nic nie poginęło, na razie wszystko jest po ostatnim puszczaniu ptaków. Dzisiaj będzie taki, dzisiaj będzie taki krótki filmik, zaraz pokażę też pary na, na ten sezon. O proszę. Już ptaki sobie latają, fruwają. No. I takie buty. <clears throat> To napiszcie w komentarzach, jak tam u was gołębie, jak to wszystko się ma, jak tam fruwają sobie, czy jest dobrze, czy zdrowe wszystko. No. I tak. O, ten już poleciał do kurnika, pawik. Abik wypuszcza tutaj, ten już do kurnika biegnie i ja wam pokażę jeszcze. Ech. Te. Sekundka. Pary wam pokażę. Tu tak, tutaj mamy parę dereszy i parę, znaczy i zamkniętego dzisiaj, bo to jest od Kamila, ten, ten biały i tam, i tamtą kupiłem żółtą na targu. Na razie one się to zamknięte, żeby nie pouciekała. Te deresze są w parze. Tutaj paruję sobie parkę pocztowych od Kamila. O. Tutaj są, jest taka parka. Proszę bardzo. No i tu mamy parę murzynków. A gołąbki sobie na dworze siedzą, zaraz im posypiemy jeść, to zaraz może mi wam pokażę, jak będę sypał jedzonko. Chwilkę zasłonię, żeby nie było widać, jak ja to się gurdrzę z tym. O, nie wziąłem tej. Sekundkę się. No jest tego trochę i kur, i gołębi, różnego ptactwa mam tutaj. Mieszanka mi się kończy, zaraz wam pokażę, będę musiał sobie doprodukować jej. W sobotę może na targu kupię. Też coś. Proszę, mieszanka już trochę jest. O Jezu.
Taką szpaleczkę im damy na dwór, żeby sobie pozlatywały. Oj. A wy co, rozbójniki? Idziemy jeść? Chodźcie. Ja to normalnie o tak biorę. I sru. I to wszystko sobie będzie jadło. Chodź ty. O, poszły, zobaczcie. Zobaczcie, jak chodzą. No i ładnie. O. Proszę. Ładnie. O. Króliczki sobie też chlebek wcinają, gołąbki są. No co, zaś pójdę pokażę, co tam w gołębniku jest, sekundkę. O, w gołębniku, o tak, tutaj tyle gołąbków jest. Proszę bardzo. O, właśnie, tu miałem pokazać, te parka tiplerów od Kamila mają już jajka. Same sobie gniazdo robię tutaj. Perskie mają jajka. Tutaj też coś ma jajka gdzieś, ale nie wiem, tam gdzieś się coś nano-, ponanosiło. A niech się nanoszą tam, kurde. Dla mnie to lepiej. Same się ponanoszą. Gdzie chcą. Hmm. Pawiki. No i też na dwór zejdźcie. Pawiki nie chcą na dwór wychodzić na razie. A, to jak tu jest ten pawik, to taki... Co to jest ten? O. Jest tego troszeczkę. Oj, no i dobra, niech się nanosi wszystko. O. Wszystko na dachu. No, jak widać. Idzie wszystko na dół jeść. Dobra, ja was żegnam na dzisiaj. Mówię, będzie krótszy filmik, bo ja teraz się stąd zbieram, nie? Więc dzięki za oglądanie. Jutro wam wpadnie... Nie, w sobotę wpadnie długi film, taki może trzydziestominutowy. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.